Idę po was. Mam nadzieję, że nie zjedliście śniadania.
Może przegram, ale na pewno nie będę zamykał jak Iwan.
Nie zjadłem śniadania, żeby dać im fory.
Odwrócimy tabelę i będę na czele.
Siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj przygotowaliśmy dla was mały challenge. Będziemy ciągnąć auta, które są na luzie, za pomocą lin holowniczych. Start jest od tego słupa. Początek auta ma się znajdować na tym słupie i przekraczamy finish. Kończy się tutaj, gdzie zaznaczyliśmy taśmą. Jeśli przekroczy przód auta e, tą taśmę, to po prostu je, wyłaniamy zwycięstwo. Rozgrywkę będziemy rozliczać na zasadzie punktów. Gramy każdy z każdym. Za zwycięstwo jest jeden punkt, za przegraną jest zero punktów. Pod koniec liczymy punkty. Jeśli byłby remis u tych, co będą mieli jak najmniej punktów, to będzie dogrywka. Lecimy!
Trzy, cztery. Wybieraj.
No swoją B M kę biorę, przecież ona mi sił doda.
Na miejsca! Gotowi? Start!
Dajesz, Stefan! Stefan! Dajesz! Dajesz jeszcze!
Okej, pierwszą rundę pomiędzy Stefanem a Iwanem wygrywa Stefan. Nieznacznie, ale jednak wygrywa. Stefan ma jeden punkt, Iwan zero.
No to jak ja przegrałem ze Stefanem, to pewno z każdym już przegram. No z najsłabszym nie dałem rady, no to...
Dobra.
Trzy, cztery.
Będę tak biegł.
O kurde.
Ja się czuję jak u ojca w robocie.
Jamy szata!
Dawaj, synek, oraj pole.
Jadymy! Na miejsca? Gotowi? Start! Jedziesz, jedziesz! Dawaj, dawaj, Ośmi! Mocniej, mocniej tam! Dawaj! Jeszcze trochę, jeszcze! Tak jest, mamy to! Po rundzie fightera z Karolem wygrywa Karol, czyli jeden punkt dla Karola, zero dla fightera. Lecimy dalej.
Górą! Au!
Trzy, cztery.
A, y, gdzie jest ten?
Ja biorę teraz Stefana.
Szymek gotowy?
Gotowy!
Owczar gotowy?
Gotowy?
Na miejsca! Gotowi? Start! Mocniej tam! Mocniej! Daj, owczar, masz gorszą linę! Owczar, masz gorszą linę! Dawaj, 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 uważaj!
Dobra.
Naprawdę, jestem chyba
Po rundzie ja z Iwanem, dla mnie jeden punkt. Dla Iwana dalej zero.
Owczar miał lepszą linę, dlatego wygrał.
To jest męczące, serio, nie spodziewałem się. Kolejna runda. Teraz zmierzy się Stefan z Fighterem.
Nie Stefan, tylko Di Stefano Terrazzino, Contola Cristiano Ronaldo Streicher.
No, no, to prawie, ale no oszczędźmy. Trzy, cztery.
Trzy. Papier.
Wszyscy. Eee, wygrywa.
Bierz bębkę, bierz bębkę, fajnie, serio.
Nie, dobra. Ale mój, a ej!
Na miejsca! Gotowi? Start!
Dawaj, dawaj! Daj Stefan!
Uważaj, Stefan!
Co jest? O ty mucha, mucha.
Fighter, oni ci tam pewnie ręce zaciągnęli. To są... Po walce Fightera ze Stefanem wygrywa Stefan. Stefan, teraz masz dwa punkty.
Trzy. A dwa.
No już, już chciał szukać, ale dobra.
Ja z Karolem.
Stefan ma dwa punkty.
Ja mam zero.
Fighter, ty masz zero punktów. Możesz sobie wybrać auto, pozwalam ci, bo i tak przegrasz, byku.
To dobra, biorę twoje.
Nie, jak się złe? <laughs> Co za typ, jak mnie zrobił?
Na miejsca, gotowi, start!
Poszło, poszło! Dawaj, Ośti!
O, ty dawaj!
Pamiętaj, upadki to szczeble sukcesu! Ten upadek da ci więcej siły!
Dobrze, Mati, dawaj, Mati, dawaj!
Wrócisz silniejszy! Żyj! Żyj! Aaaa! Końcówka, dawaj, dołóż jeszcze, dawaj! Tak jest, vamos!
Ej, serio, te rękawiczki do tej linii są beznadziejne.
Co tydzień wywozimy gnój z Karolkiem, pchamy wóz, także zapraszam was serdecznie.
Ale mówi.
Później auto to dwie ręce będziecie ciągnąć, po dwa auta.
Ja teraz czekałem.
Karol ma dwa punkty, ja zostaję cały czas przy jednym punkcie.
Wyrwała mi się już.
Lecimy dalej.
To teraz Spider i Szymek.
Fighter Szymek, lecimy. Na miejsca, gotowi, start!
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, Fighter, niech Iwan przegra.
Patrz, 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 co się dzieje, ej!
Przewagę miałeś, Szymek.
Yeah!
Nie, walą to, Iwan znowu przegrał!
Walka pomiędzy Fighterem a Iwanem zakończyła, zakończyła się zwycięstwem dla Fightera, także jeden punkt dla Fightera, ty już masz dwa punkty, Iwan, tak?
Zero mam!
Nic nie wygrać? Dobra, Iwan ma zero. <laughs>
No.
Trzy, cztery.
I tyle, nic więcej mi nie zależy.
Twoje.
Kolejna walka, Iwan, Karol. Lecimy.
Raz, dwa, trzy. No i biorę Stefana.
No i elegancko.
Na miejsca, gotowi, start!
Poszło, poszło, dawaj Ośti! Iwanek, Iwanek, co się dzieje? Dawaj, Karol, końcowa, końcowa, dawaj! Czyj to!
Oj, to będzie remis!
Dobra, teraz jest walka braci. Karol Ostreicher versus Stefan Ostreicher, zabijaka, aka. Bla, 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 bla.
K czterdzieści siedem. Papierkami szybkie.
Walka braci.
Kurde, muszę jeszcze raz. Albo z tobą, albo z
Jakoś mi dobrze przy nim idzie, chłopie.
Opelek?
To dziwne, przepraszam cię, ale...
Lecimy. Na miejsca. Gotowi. Start!
Pudzianowski, idę po ciebie!
Walka pomiędzy Karolem a Stefanem zakończyła się zwycięstwem Stefana, więc Stefan ma cztery punkty teraz, a Karol ma punktów dwa. Teraz zmierzę się ja z Fighterem.
Ale to, to wszystko nie pali, tą bucha.
To jest w zasadzie ostatnia walka. Yy, I kto, który z nas przegra, bo mamy po jednym punkcie, yy, ma dogrywkę z Iwanem. Trzy. Ja prawie figuracji to jest moja.
Gotowi? Start! Dobrze, fighter, teraz tylko nogami. Nie, nie, nie luzuj liny, nie luzuj liny. Cały czas naprężona. Tak, tak, małymi kroczkami do przodu. Szybciej, dobrze, fighter, nie luzuj liny, nie luzuj jej, nie luzuj, cały czas naprężona.
Dajesz, fighter! Dawaj, dawaj, wygrasz to, wygrasz to!
Dawaj! Remis chyba, nie wiem w sumie. Albo fighter.
Dobra, przegrałem o minimetr z Fighterem. Ja z Iwanem mamy po jednym punkcie, mamy teraz dogrywkę. Tylko jestem już tak zmęczony, że nie wiem.
Start gotowy?
Tak zdyszany, że nie mogę.
Nie czekaj. Musisz się oduczyć. To jest family friendly, chłopie. Na miejsca! Dawaj, Iwan, dawaj, Iwan! No Iwan, przegrasz! Przegrasz, Szymek! Ale Mati jedzie! Ale Mati jedzie! Nie, no to
Ja wystartowałem.
Kolega. Wygrał lepszy po prostu. Powiedz, że nitro zamontowałeś.
Dobra.
Trzymał to na właśnie dogrywkę.
Dostaję nitro.
Dużo mnie wyprzedził, dużo, bo widziałem podwójnie, nie?
Dobra, Iwan!
O,
Iwan, jakie auto? Beta czy Opel?
Właśnie.
Dobra, po wszystkich rozgrywkach tutaj macie tabelkę z wynikami.
Bo bety, bo są...
E, Iwan ma jeden punkt, e, więc ciągnie nas wszystkich w jednym aucie.
Ja tylko chciałem rozwalić Karola.
Lecimy. Dobra, Iwan, to do Maka gdzieś najbliżej.
Ej, to co, do tego maka jedziemy?
Tak.
Tak? To na, ej!
Dawaj do McDrive'a!
To najpierw na stację, dobra?
Dobra.
Dobra. Ciężej?
Dołóż do pieca, bo się ściemni, chłopie, zanim dojedziemy.
Ej, nie.
Wesele jedzie! Wesoły autobus.
Który hamulec wciska?
Ale jeszcze, ej, jeszcze kawałek masz, to jest z tobą!
Dawaj, dawaj!
Do tego słupa!
Mati, wypadł z tego hamulca!
Nie mam nic! Dobra!
Dobra, zaliczamy, niech będzie.
Ale mi to zepsułeś, Mati. Ja chciałem rozpędzić auto i na maskę wskoczyć.
Okej, to już na dzisiaj koniec challenge'u. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, suba i zostawcie jakiś komentarz, tak? Możecie udostępniać dalej, będzie nam miło. No i co? Siemanko!
Na razie. Nara.